Witam serdecznie, proszę zobaczyć, co się dzieje. 1999 funtów i 58 pensów za jedną uncję złota. Tak jest. Właściwie to już się stało. Cena złota osiągnęła w funtach brytyjskich psychologiczny poziom, psychologiczną linię 2000 funtów za jedną uncję. Proszę bardzo, 2001 funtów i 10 pensów za jedną uncję złota. Szanowni Państwo, od 1970 czy tam 71 roku cena złota z 15 funtów za uncję właśnie osiągnęła psychologiczny punkt 2000 funtów za uncję. Jest to bardzo wysoko, jest to bardzo dużo. To jest 133, 134 <coughs> razy więcej aniżeli w 1970 roku. Taka jest dzisiaj, o proszę zobaczyć, 2000, właśnie znowu 2000 funtów za jedną uncję osiągnęła <coughs> jedna uncja złota. Robię to na szybko, nawet nie mam nic do popicia. Dlatego, szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania, do rozpowszechniania tego filmu, aby ludzie dowiedzieli się, <coughs> co się dzieje ze złotem, aby ludzie dowiedzieli się, co się dzieje z funtem, jak funt brytyjski drastycznie traci do ceny złota. 2000 funtów za jedną uncję złota. Proszę to zrozumieć. Oczywiście to jest bardzo niebezpieczny czas, bo złoto jest w danym momencie bardzo, bardzo drogie. No ale złoto ciągle jest bardzo drogie, tak można powiedzieć. Złoto ciągle, proszę zobaczyć, dwa, co za piękny widok, 1999 i 2000. Pamiętamy, jak 24 lata temu w telewizji łupano, że wszystkie komputery siądą, bo nie będą wiedziały, co zrobić, gdy będzie rok 2000, 1999 rok, prawda, to 2000 rok nadchodził, nie wiadomo, no i potem jeszcze chyba w 2001 to wałkowali, nie wiem, nie pamiętam, ale pamiętam 2000 rok, 99, 98, 97, jak wałkowali, że komputery zwariują, czy ludzie wariują, że cena złota wyniosła 2000 funtów za jedną uncję. Świat dalej stoi, ale funt dalej traci do złota. To jest prawda. Co się przed chwilą stało? No, ostatnia, najnowsza wiadomość, taka najważniejsza z rynków finansowych, to oczywiście fakt, że frank szwajcarski obniżył swoje oprocentowanie do 1%. Szanowni Państwo, proszę sobie wyobrazić, do 1% frank szwajcarski obniżył swoje oprocentowanie do 1%. To jest już Bardzo, bardzo mało już wracamy do tych wcześniejszych, właściwie do tych wcześniejszych niskich oprocentowań franka szwajcarskiego. Frank szwajcarski 1% oprocentowanie, złoto idzie do góry, funt brytyjski też zamierza obniżyć swoje oprocentowanie. To będzie oznaczało, że to może być jeszcze większy impuls dla ceny złota, jeszcze większy impuls dla pompowania cen pustym pieniądzem. Pamiętajmy, że w Wielkiej Brytanii dodatkowo mamy sytuację, w której uskutecznia się quantitative easing, czyli drukowanie pieniędzy. Po prostu i niskie oprocentowanie, i drukowanie pieniędzy. Ale co jest ważne, co jest w danym momencie bardzo, bardzo, bardzo ważne. Proszę zrozumieć, że w danym momencie przecież oprocentowanie w UK jest bardzo wysokie. Oprocentowanie w UK dzisiaj przecież to jest 5% i to jest bardzo dużo w porównaniu na przykład do tego, co się dzieje w strefie euro, bo w strefie euro przecież mamy sytuację, w której oprocentowanie to 3,65. Proszę bardzo, tutaj mamy funta brytyjskiego oprocentowanego 5%, szanowni państwo, 5%. No i oni obniżyli z tych 5%, z 5,25 na 5. No i proszę zobaczyć, co się dzieje. A to jest bardzo duże oprocentowanie, bo strefa euro ma 3,65, frank szwajcarski ma 1. Jest wiele walut, które są jeszcze niżej oprocentowane od funta brytyjskiego, ale mimo to funt brytyjski bardzo mocno traci do złota, mimo tego wielkiego oprocentowania. No ale proszę zobaczyć, to oprocentowanie wysokie było chwileczkę, prawda? Proszę zobaczyć tutaj, o, mamy chwileczkę było wysokie i oni już obniżają, prawda? I jest dalej bardzo wysokie, bo 5%, no przecież proszę zobaczyć, jakie niskie było oprocentowanie, 0%, 0,5%, prawda? No takie było oprocentowanie od 2009 roku. Proszę zobaczyć, tutaj to oprocentowanie spadło w 2009 do takich super ultra niskich poziomów, wcześniej też było niższe. <clears throat> No i nie jest w stanie funt brytyjski wytrzymać nawet kilku miesięcy bez obniżenia swojego oprocentowania. No i od razu mimo tego, że oprocentowanie jest naprawdę znacznie większe, wyższe od oprocentowania euro. No bo o co chodzi? Szanowni Państwo, im niższe oprocentowanie, tym teoretycznie waluta powinna bardziej się zawalać do innych walut czy do innych aktywów. Teoretycznie, prawda, mówię, bo na przykład z frankiem szwajcarskim tak nie jest, bo frank szwajcarski ma bardzo niskie oprocentowanie, no tylko że oni No, tak prowadzą swoje finanse, że ci ludzie chcą tam trzymać te pieniądze w tej Szwajcarii. Dodatkowo Szwajcaria ma 1000 ton złota, proszę sobie wyobrazić. No Szwajcaria ma 1000 ton złota, szanowni państwo. Polska ma 400 ton, no niecałe, a nam się mówi, że mamy dużo złota. No mamy tam 377, inni mówią, że mamy 390 ton, tylko że to całe złoto, te 300 ton leży, znaczy jest napisane, że jest w Wielkiej Brytanii, w Londynie, prawda, i jest napisane, że jest w Nowym Jorku, prawda? Ja go nie widziałem, ja go nie dotykałem, prawda? No a tylko 100 ton złota leży podobno w Polsce w jakichś tam skarbcach, więc w rzeczywistości na terenie Rzeczypospolitej mamy tylko 100 ton, reszta to jest gdzieś tam na papierku w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych. No jest to bardzo bardzo ciekawe ze względu na to, że no kiedyś żeśmy w Wielkiej Brytanii też mieli złoto i to złoto nie zostało nam oddane, żeśmy stracili to złoto. No trzymamy złoto. Ja wiem, że dzisiaj wiadomo, że Wielka Brytania dzisiaj jest sojusznikiem, no ale wtedy też była sojusznikiem, prawda? Dzisiaj mamy NATO, no ale wtedy też mieliśmy jakieś sojusze, by jeszcze większe sojusze, to jeszcze Polska właściwie o Wielką Brytanię walczyła Polska, Polacy walczyli, szanowni państwo, po to, żeby właśnie potem Brytyjczycy nas zdradzili, nie oddali nam złota, prawda? Wielokrotnie nas zdradzili, a my trzymamy dalej tam złoto. Wiadomo, że są niby inne czasy, mimo niby to, niby tamto, no ale no tak to już jest, no więc ja uważam, że my jako Polacy to mamy 100 ton złota, my nie mamy 400 ton, my mamy 100 ton, bo reszta tych ton to leży, szanowni państwo, <clears throat> w Wielkiej Brytanii i w Ameryce, która w sumie też nas zdradziła, prawda? <laughs> No bo Jałta, no to Amerykanie, no to był, szanowni państwo, Churchill, Amerykanie, prawda? No i tam Stalin, no Stalin nas nie zdradził, prawda? I po prostu nas tutaj w obliwion na 70 lat. No ale my dalej trzymamy złoto. No ale właśnie dlaczego o tym mówię? Bo w samej Szwajcarii, widzicie, Szwajcaria, ja nie wiem, gdzie Szwajcaria trzyma, zacznę się dowiadywać, gdzie Szwajcaria trzyma złoto, gdzie Niemcy trzymają złoto, gdzie Francuzi trzymają złoto, gdzie Włosi trzymają złoto. To jest bardzo ciekawe, gdzie poszczególne kraje trzymają swoje złoto, no bo Polska swojego złota w Polsce nie trzyma. Szanowni Państwo, taka jest rzeczywistość. No i taki mały kraj, i nie wiem tam ile ich tam jest, 6 milionów ludzi w tej Szwajcarii, 7 milionów ludzi w tej Szwajcarii, tam nie jest za dużo tych Szwajcarów. No i oni mają 1000 ton, a my mamy niecałe 400, a jesteśmy tam 5 czy 6 czy 7 razy liczniejszym krajem, no to powinniśmy mieć no 7 razy więcej, gdybyśmy chcieli mieć na osobę tyle samo złota, no to powinniśmy mieć 7000 ton tego złota, a nie 377 ton, prawda? 7000 ton, czyli powinniśmy mieć, szanowni państwo, dwa razy tyle co Niemcy, bo Niemcy to w ogóle mają 3,5 tysiąca tony. Niemcy mają od Polaków prawie 10 razy więcej złota.
Francuzi mają 9-8 razy więcej, no i tak samo Włosi mają 9-8 razy więcej złota od Polaków, szanowni państwo, więc zrozummy to, co się dzieje. Co się dzieje, to jest szaleństwo, co się dzieje w danym momencie. Ja nie wiem, jaki musiałby być impuls, no, szanowni państwo, jaki musiałby być impuls, żeby cena złota bardzo mocno zaczęła spadać. No musiałby być jakiś taki impuls, że no srebro na przykład musiałoby być, srebro musiałoby zacząć rosnąć, prawda, albo jakiś litium, lit, prawda, czy nie wiem, jakaś technologia musiałaby zostać wymyślona, o, spadło do 1997. Wiecie, no jakaś technologia musiałaby zostać wymyślona, no bo gdyby odrzucić takie prawne środki zniszczenia ceny złota, czy jakieś zabory, zakazy, no bo przecież w Stanach Zjednoczonych kiedyś zakazano złota, no Stany Zjednoczone to też taki nie do końca wolny kraj, bo Stany Zjednoczone to też taki w sumie kraj trochę, no zabronili złota w Stanach Zjednoczonych, proszę sobie wyobrazić. To nie jest tylko, bo w Polsce też zabronili, tylko że w Polsce był komunizm, a w Stanach Zjednoczonych niby wolność była. No taka wolność, że złota nie było można mieć. Tak więc no są takie sytuacje, no ale potem te sytuacje mijają, bo są inne części świata. Wiecie, kiedyś nie było Ryanaira i Wizza, dzisiaj jakby zakazali w Unii Europejskiej złoto, no to wsiadasz w Ryanaira, lecisz do Abu Dhabi, lecisz tam do tych wszystkich krajów, <laughs> gdzie oni tam nie będą mieli problemu przyjąć ciebie z twoim całym złotem. Taka rzeczywistość. Tak więc, no mówię, no <laughs> to chyba do Abu Dhabi, no chyba Ryanair nawet lata, więc w sumie będzie można się ewakuować. Szanowni Państwo, jest to sytuacja niesamowita, 2000 funtów za jedną uncję złota, a dokładnie 2001 funtów za jedną uncję złota. Tutaj mamy, szanowni Państwo, dolara amerykańskiego. Dolar amerykański też się zawala do ceny złota, 2675 dolarów za jedną uncję złota. Zobaczmy na wykres minutowy. Tu mamy wykres minutowy, tak, to jest nowy, następny rekord, nowy dzień, nowy rekord ceny złota w dolarze amerykańskim. <laughs> Do euro oczywiście złoto także się zawala, proszę bardzo, znaczy się zyskuje, EUR, XAU, EUR, proszę bardzo, Gold, EUR, 2399 euro, szanowni Państwo, czyli prawie 2400 euro za jedną uncję złota. Mamy pak, pyk, pyknęło 2399 euro. Chociaż można by tutaj kliknąć i 34 eurocenty, prawie 2400 euro za jedną uncję złota, szanowni Państwo. Też najnowszy rekord ceny złota. Dzisiaj mamy najnowszy rekord, nowy dzień, nowy rekord, szanowni Państwo. Ostatnio właściwie codziennie nowy rekord ceny złota, a to w dolarze, a to w euro, a to w funcie. No taka jest w danym momencie rzeczywistość.
A co się dzieje z tym frankiem szwajcarskim, tym następnym prowodyrem wzrostu ceny złota? No to bez wątpienia, no to jak frank szwajcarski obniżył oprocentowanie, no to po co w tych frankach trzymać, jeżeli i bierzemy XAU, szanowni państwo, Chief, proszę bardzo, XAU Chief, no i 2268 franków, szanowni państwo, tylko we frankach szwajcarskich złoto troszeczkę wolniej rośnie niż w dolarze, niż w funcie, no bo generalnie no frank szwajcarski, widzicie, tu jest inna w ogóle, tak jakby inne ma te wzrosty, inne ma spadki, no frank szwajcarski jest inny, po prostu frank szwajcarski, szanowni państwo, jest inny. Mniej długości frank szwajcarski zapadł się do złota, ale i tak, proszę bardzo, mimo tego, że to jest taka mocna waluta, no mało płaci też od tego oprocentowania, ale też się zawala do złota. Oczywiście znacznie mniej się zawala, no bo jeżeli tutaj weźmiemy, popatrzmy, 2006 rok do dzisiaj, szanowni państwo, to jest 2207, to ile tu jest? 700 i 2261. Trzykrotnie się zawalił frank szwajcarski do ceny złota od 2006 roku. Trzykrotnie, tak? Czyli stracił, no czyli złoto zyskało 300% swojej wyjściowej wartości, czyli 200% byśmy netto zarobili, prawda, za 700 franków byśmy kupili w 2006, dzisiaj moglibyśmy sprzedać za 2268, no czyli ponad dwa razy więcej, prawda, ponad dwa razy więcej byśmy zyskali. Tak to wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o cenę złota. No a jeżeli weźmiemy ocenę funta, no to proszę bardzo, GBP, XAU GBP, no i z funtem jest troszeczkę inaczej, bo w 2006 widzicie, to było 287, 280, 300 funtów. No 300 funtów to jest 5, 6, no prawie 7 razy, prawda? Więc złoto straciło ponad 2 razy, lekko ponad 2 razy, dobra, 210% netto, prawda? 210 czy tam 215% netto złoto, frank szwajcarski stracił do złota od 2006-2007. No a funt brytyjski stracił, widzimy tutaj siedmiokrotnie, prawda? Czyli no tak czy siak złoto rośnie. I tak złoto rośnie, szanowni państwo, i tak złoto rośnie, i tak rośnie do franka szwajcarskiego, no ale do funta brytyjskiego, no to dwa razy mocniej rośnie, tak? Czyli ten, kto trzyma pieniądze we franku szwajcarskim, to tylko stracił, nie biorąc pod uwagę tego marnego oprocentowania, prawda, no to stracił tylko trzykrotnie, prawda, nie zyskał, prawda, ten, kto trzyma we franku szwajcarskim pieniądze, ten tylko stracił 210% zysku, prawda, ale ten, kto trzymał, szanowni państwo, pieniądze w funcie brytyjskim, no to stracił tam 700%, prawda, no bo 2000 podzielić na 200 tam 90, no to 700, prawda, Procent mniej więcej, pi razy drzwi, 600% netto, szanowni państwo, tak, tam tylko 210, 215, a tu 600% netto, tak, więc we franku szwajcarskim traci się mniej, <laughs> a najwięcej się zyskuje w złocie, tak, więc ani frank szwajcarski nie jest dobrą walutą do trzymania wartości w porównaniu do tego, co się dzieje z ceną złota, a funt brytyjski to jest tam dwa razy czy trzy razy gorszą, no bo jeżeli rzeczy trzy razy gorszą walutą, no bo jeżeli weźmiemy, szanowni państwo, funta brytyjskiego, no proszę zobaczyć, jeżeli weźmiemy funta brytyjskiego, no to 2001 podzielić na tutaj ile ta 2001 podzielić na 299, 299, no to jest, szanowni państwo, 6,69, prawda, ale jeżeli weźmiemy tutaj 6,99, 299, tak to właśnie wygląda, 6,69, czyli 569%, szanowni państwo, 569%, 569% netto utraty na cenie złota wobec funta brytyjskiego. No do franka szwajcarskiego to jest znacznie mniej, bo ile to tam było 700, prawda? Tam 2200 chyba 50 niecałe podzielić na 700, no to jest 221%, prawda? Tutaj prawie 600, tu 221, czyli prawie 3, no trzy długości, czyli w funcie brytyjskim traci się naprawdę bardzo, bardzo dużo, we franku szwajcarskim traci się mniej niż we funcie brytyjskim, ale to nie znaczy, że się nie traci dużo, bo się traci bardzo dużo, szanowni państwo, bo się traci bardzo dużo. Tak więc tak to wygląda, szanowni państwo, nowy dzień, nowa cena złota. A na sam koniec, proszę bardzo, Chief, żeby pokazać jeszcze większe spektrum tego, co się dzieje na przykład z funtem brytyjskim, GBP Chief, szanowni państwo, no to proszę bardzo, GBP Chief i proszę zobaczyć, co tutaj zaraz się stanie, a tutaj pokażę wykres, jak funt brytyjski przez 50 lat, a właściwie, o, proszę zobaczyć tutaj od roku 74 to właściwie no przez 50 lat, szanowni państwo, proszę bardzo, ile funt brytyjski stracił do franka szwajcarskiego? No stracił tyle, ile w 15 lat do złota, znaczy się od 2000 no to w 18, szanowni państwo, kiedyś milion funtów brytyjskich kosztowało 6,5 miliona franków szwajcarskich, dzisiaj milion funtów brytyjskich kosztuje milion franków szwajcarskich, no to wiecie, no to cały majątek w funcie brytyjskim, czyli tak, na pewno się nie opłaca trzymać pieniędzy w funcie brytyjskim, no bo to jest ostatnie frajerstwo, już lepiej trzymać we franku szwajcarskim, no ale no najdługoterminowo to w złocie. No ale oczywiście, szanowni państwo, mówię, że jak tutaj na tych wykresach wygląda, jak ludzie zarabiają, prawda, ja nikogo nie namawiam do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Szanowni państwo, to wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe, my tutaj tylko patrzymy, co się może opłacać, co się może nie opłacać, gdzie ewentualnie są straty, a gdzie ewentualne mogą być zyski, prawda.
Pamiętajmy, że każdy ma swój rozum i go używa na swoje własne ryzyko. Szanowni Państwo, jak zyskacie, to się nie podzielicie, a jak stracicie, to dlaczego mielibyście coś od kogoś chcieć, prawda, za swoje złe decyzje. Szanowni Państwo, tak więc nie namawiam do kupowania złota, ale wiemy jedno, cena złota, szanowni Państwo, od 70 roku wzrosła, szanowni Państwo, czy tam 71 wzrosła, szanowni Państwo, z 15 funtów na dzisiejsze takie symboliczne 2000 funtów, a właściwie 2001 funtów. Szanowni Państwo, tak to właśnie jest. Bądźmy bogaci, bądźmy mądrzy, rozummy finanse, mówmy o tych filmach, mówmy o tym ludziom, jak to się, szanowni Państwo, dzieje w świecie, że funt brytyjski nie jest żadnym wehikułem trzymającym wartość pieniądza. Właściwie frank szwajcarski też nie, no ale jest 4 razy lepszy jak funt brytyjski. Zapraszam do subskrybowania, rozpowszechniania tego filmu na swoich social mediach, szanowni Państwo, Instagramach, TikTokach, z tego linku oczywiście, prawda? Wyślijcie SMS-em, wyślijcie, szanowni Państwo, mailem, jeżeli nie macie tych wszystkich social mediów. Dziękuję serdecznie, bądźmy bogaci, bądźmy mądrzy. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.